Dzień dobry Państwu, Dzięciołowski Filip, to jest program Web3 and More. Witam w kolejnym odcinku cyklu. Dzisiaj moim gościem jest Mateusz Kara, CEO firmy ari10. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Witam Cię serdecznie. Spotykamy się dzisiaj tutaj online, aby porozmawiać odnośnie rozporządzenia dotyczącego rynków aktywów kryptowalutowych MiCA, które zostało przegłosowane przez Parlament Europejski. Mateusz, czy jest czego się generalnie obawiać? Bo w środowisku dużo generalnie pojawiło się znaków zapytania i takich nastrojów niepewności odnośnie właśnie tego rozporządzenia. Jak ty do tego podchodzisz? Czy to jest szansa generalnie na rozwój, jeżeli chodzi o regulację i zapewnienie lepszych standardów na rynku właśnie cyfrowych aktywów, czy jest to bardziej niebezpieczeństwo, że ta ustawa może zagrozić podmiotom działającym w tym sektorze?
Okej, czy jest się czego zagrażać, czy jest się czego obawiać? Myślę, że to jest pytanie też uzależnione od tego, kim jesteś i co do tej pory na tym rynku, robiłeś. Myślę, że sam projekt będzie powodował większe scentralizowanie jeszcze rynku kryptowalut, przynajmniej w naszej części geograficznej. Natomiast tą centralizację i tak już teraz widzimy, że wybijają się bardzo duzi gracze, którzy przejmują dużą część rynku i odbiegają trochę tej mniejszej konkurencji. A wejście regulacji tak naprawdę moim zdaniem to trochę scementuje, z tego względu, że samo rozporządzenie i wszystkie obowiązki, które podmioty w związku z tymi przepisami będą musiały spełniać, żeby w ogóle móc świadczyć usługi krypto w Unii Europejskiej, będą na tyle może trudne do spełnienia, to jest raz, dwa, kosztochłonne, że gdzieś ten taki startupowy pęd trochę zostanie wyhamowany właśnie na korzyść tych, którzy już swoją pozycję rynkową wypracowaną mają od dłuższego czasu. No i mają przede wszystkim zasoby do tego, żeby tym regulacjom podołać.
No właśnie, jeżeli chodzi o młode startupy i projekty, które generalnie chcą się dopiero pojawić na tym rynku, czy to z jakimi to przede wszystkim nowymi wyzwaniami będzie się wiązało dla tych projektów, które jeszcze na dany moment w ogóle nie są przed nimi postawione, jednakże już za 2 lata, kiedy wejdzie ta cała ustawa w życie, na co oni muszą być gotowi generalnie, te projekty?
Okej, na co muszą być gotowi? No, gotowi muszą być na to, że pierwszy raz chyba od samego początku kryptowalut ktoś zacznie im mocniej patrzeć na ręce. To znaczy obecnie są oczywiście jurysdykcje, w których mamy regulacje dotyczące walut wirtualnych. Nawet w Polsce gdzieś mamy taką namiastkę regulacji polegającą po prostu na wpisie do rejestru. Natomiast już samo rozporządzenie Po prostu daje konkretnym organom konkretne uprawnienia nadzorcze nad tym rynkiem. No i to jest, myślę, taka główna rzecz, której trzeba być świadomym i której trzeba się spodziewać, trzeba planować w ogóle, myśląc o dalszym uczestnictwie w rynku walut wirtualnych, że po prostu kończy się taki czas szybkiego rozwoju, mało uregulowanego, a wchodzimy w etap już takiej trochę większej dojrzałości biznesowej, no i tego, żeby jednak spełniać pewne standardy.
Jedna z takich właśnie kwestii, która jest narzucana tym wszystkim projektom, między innymi emitentom właśnie kryptowalut, którzy dopiero będą się pojawiać na rynkach, jest to, że one są zobowiązane do przedstawienia white papera swojego. Można by to traktować jako na przykład próbę odsiewu tych wszystkich skamowych projektów, ponieważ ten white paper ma za zadanie ujawnić w ogóle wszystkie informacje, kto tworzy ten projekt, do kogo on jest kierowany, na czym on się dokładnie będzie opierał. Jakby można by uznać, że organy nadzorcze chcą jak najwięcej danych generalnie zbierać o wszystkich właśnie podmiotach, ale czy ty uważasz, że to związane właśnie z white paperem ma jakiś tak naprawdę uzasadniony sens z racji tego, że tych white paperów tak naprawdę nikt nie będzie weryfikował, nie ma jakichś wytycznych, co stricte musi się znaleźć na przykład pod kątem technicznym w ogóle w white paperze danego projektu. I czy myślisz, że za tym się coś jeszcze więcej kryje, za tym obowiązkiem?
Tutaj mamy dwie rzeczy. O rozporządzeniu unijnym, które jeszcze też będzie doprecyzowane na przepisach już krajowych, więc tak naprawdę pytanie, w jakim zakresie te przepisy zostaną też zaimplementowane w poszczególnych krajach, więc tutaj ten zakres może być doszczegółowiony w innych aktach prawnych. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, tak jak mówisz, tutaj nie ma takiej kontroli zezwoleniowej, tylko raczej będzie taka kontrola post factum, czyli w momencie, kiedy my zgłaszamy regulamin, znaczy zgłaszamy white paper. I dodatkowo, co też jest ważne, zgłaszamy materiały marketingowe, które mają iść za projektem i mamy obowiązek chociażby ostrzegania o ryzykach. No to tutaj raczej musimy się nastawić na to, że oczywiście będziemy mogli ten token wyemitować, no ale później ktoś przyjdzie i może powiedzieć: sprawdzam, czy to, co napisaliśmy, było zgodne z prawdą, to jest pierwsza rzecz, czy faktycznie spełniało wymogi, które były nałożone przez akty prawne. Więc trochę po prostu Następczo ta kontrola będzie miała miejsce. Ona nie będzie miała miejsca właśnie tak jak mówisz przed samym wydaniem zezwolenia, bo takiej procedury tutaj nie ma, tylko ona będzie robiona następczo, czyli już po emisji. I to jest jedna rzecz. Druga, to o której ty mówiłeś, że ma to ukrócić trochę skamowe projekty. Pytanie, jak będzie ze skutecznością, no bo nadal ja i tak widzę bardzo duże pole dla wszystkich memcoinów różnego rodzaju, które zalewają nam rynek już od dłuższego czasu, które są po prostu robione całkowicie anonimowo i bazują na tym, że tam nikt nigdy nie pokazuje, kto jest beneficjentem. Najprawdopodobniej to w ogóle nie są gdziekolwiek rejestrowane podmioty. I tej patologii, czy tego może mylnego przekonania, że tak można, myślę, że ciężko będzie zwalczyć w ten sposób. To znaczy nadal te coiny będą się pojawiały na rynku, pewnie będą miały trudniejszy dostęp już do tych rynków regulowanych i do regulowanych podmiotów, ale nadal na zdecentralizowanych giełdach wydaje mi się, że nie jesteśmy w stanie tej części zatrzymać.
Rozumiem. Porozmawiajmy może w ogóle na temat tego, jakie kryptoaktywa podlegają tym regulacjom, ponieważ tutaj MiCA w ogóle dzieli je na różne grupy.
Tak. Mamy trzy grupy. Pierwszą z nich no to są oczywiście wszelkiego rodzaju tokeny utility, które nie podlegają innym regulacjom, bo też musimy powiedzieć, że ta definicja jest taką definicją trochę wyłączającą, czyli nawet po wejściu MiCI, jeżeli ktoś emituje token, który ma w sobie cechy, nie wiem, papierów wartościowych, to on nadal nie będzie podlegał pod regulację MiCA, tylko będzie podlegał pod regulacje dotyczące papierów wartościowych, więc to trzeba podkreślić. Ale wszystkie tokeny utility, które nie wchodzą swoim zakresem w inne uregulowania, będą podlegały pod MiCę. Co więcej, nawet spotkałem się ze zdaniem, że będzie to dotyczyło też kolekcji NFT, bo pojedyncze tokeny NFT jako faktycznie taka unikatowa sztuka mają być spod tej regulacji wyłączone, natomiast już takie kolekcje, czyli de facto to, co jest teraz najbardziej popularne na rynku, czy największe projekty, które są na rynku NFT, również pod tą regulację mogą podpadać. I to jest pierwsza kategoria. Drugą kategorią są stablecoiny, czyli de facto stablecoiny zostają zrównane z e-money. I tutaj, żeby móc emitować stablecoina, będzie trzeba posiadać e-money license. Więc mamy drugą kategorię, która trochę nam zmieni ten rynek, znaczy trochę, bardzo mocno nam zmieni ten rynek w zakresie stablecoinów obecnie dostępnych na rynku. I trzecią kategorią, taką nową kategorią są ARTy, czyli Asset Related Tokens, które są również typem stablecoina, ale mającego przełożenie na inne asety, w tym na przykład na inne kryptowaluty, więc ja tutaj doszukiwałbym się podobieństwa na przykład do takich algorytmicznych stablecoinów, jakim było UST, które polegało tak naprawdę na arbitrażu pomiędzy Luną a dolarem.
Arty.
Więc trochę wydaje mi się, że ta trzecia kategoria może być podyktowana tym, co się właśnie w Lunie wydarzyło, natomiast doszedł nam taki trzeci typ tokena, który również jest uregulowany i również tutaj w przypadku emisji tego typu tokena będziemy mieli jeszcze więcej rygorów do spełnienia.
Jeżeli chodzi o stablecoiny właśnie, to pojawia się kolejna kwestia, mianowicie o limit dziennego wolumenu. Na dany moment on jest ustalony na kwotę 200 milionów euro i ja się osobiście zastanawiam, jak na przykład taki Tether da radę podołać temu, z racji tego, że no przeważnie oni są ponad takim limitem, jeżeli chodzi o dzienny obrót i to wszystko trzeba jeszcze, że tak powiem, konwertować właśnie na euro, tak? I to też jest dosyć taka trochę problematyczna sprawa w ogóle, budząca dużo znaki zapytania.
Tak, znaczy te przepisy, obecnie już z tym się spotykamy, na przykład my Polacy, w odniesieniu do wszystkich regulacji unijnych, które są podawane, wszystkie limity są w euro, my musimy je przeliczać, jednak mając obroty w złotówkach na złotówki według określonego kursu, więc ten limit w momencie, kiedy działamy na innej walucie, on nigdy nie będzie stały, bo on zawsze będzie uzależniony od kursu pomiędzy dwoma walutami. Natomiast je się liczy też w określonych okresach czasowych w taki sposób, że można temu sprostać. Natomiast ważną informacją jest to, co powiedziałeś, że tutaj te limity będą. W jaki sposób sobie z nimi podmioty poradzą, ciężko mi na ten moment jeszcze odpowiedzieć. To też jeszcze też mówimy o bardzo wąskim zakresie regulacyjnym, który, tak jak mówię, pewnie zostanie jeszcze dodatkowo doprecyzowany i pojawią się jakieś możliwości. Natomiast to, co mówiłeś odnośnie właśnie przeliczania limitów, jest istotne w kontekście tak naprawdę każdego stablecoina, który będzie liczony do innej waluty niż euro, no bo on będzie musiał być przeliczany według kursu euro w określonych okresach.
W ogóle tak, to jest moja refleksja odnośnie tego, że Prace nad MiCą rozpoczęły się 2 lata temu, a MiCA ma wejść w życie również za 2 lata, pod koniec 2024 roku. Biorąc pod uwagę, jak ten rynek się rozwija, jak on dynamicznie postępuje, jak adopcja w ogóle postępuje, czy ty nie uważasz, że te standardy, które teraz są ustalone, za 2 lata już, że tak powiem, będą się trochę mijać z celem, ponieważ już będziemy w zupełnie innym miejscu i będzie konieczne na nowo w ogóle ustalanie bardzo wielu kwestii? Czy to nie jest trochę tak, wiesz, co mam na myśli?
Tak. Tak, już mówię. No to jest, myślę, chyba kwestia też tego właśnie, co poruszyłem chociażby w kontekście NFT, które trochę wychodzą poza tą regulację i gdzieś trzeba będzie dla nich znaleźć w niej miejsce, bo w momencie, kiedy projektowano przepisy, w ogóle rynek NFT w obecnym stanie jeszcze nie istniał.
Dokładnie.
Znaczy nie mówię, że nie istniał w ogóle, ale no nie był na tyle popularny i mógł w ogóle nie zwrócić uwagi regulatorów w takim zakresie, w jakim na pewno zwraca teraz. No i ciężko przewidzieć, tak jak mówimy o wejściu w życie przepisów w 2024, jak ten rynek będzie w 2024 wyglądał. Czy znowu nie będzie czegoś, co na tą chwilę może jest jeszcze nie do końca do przewidzenia, a będzie mocno wykraczało poza regulację i de facto będzie znowu trzeba albo znaleźć miejsce, próbując dostosować te regulacje, czy znaleźć taką interpretację tych przepisów, które podciągniemy pod obecny stan faktyczny, czy będzie trzeba te regulacje uzupełniać. Ciężko powiedzieć, natomiast problem, myślę, że istniał zawsze, znaczy może nie zawsze, ale od momentu, kiedy technologia idzie w takim tempie, jak ma to miejsce na chwilę obecną, no to ten problem będzie się zawsze powtarzał. Regulacje zawsze są następcze. Najpierw coś powstanie, to coś musi oczywiście dojść do odpowiedniego stadium istotności, żeby wymagało w ogóle dodatkowych uregulowań. I dopiero wtedy możemy o tych regulacjach myśleć, więc technologia zawsze będzie niestety regulacjom prawnym uciekać, bo ona się rozwija znacznie szybciej i też może być wdrażana natychmiastowo. Regulacje też, umówmy się, to jest też dla nas jako podmiotów na rynku działających bezpieczeństwo prawne, że regulacje nie są wdrażane z dnia na dzień. To, że mamy czas przejściowy od momentu pojawienia się projektu do momentu jego wejścia w życie, ma na celu to, żeby firmy, które działają na rynku, po prostu miały czas, żeby się dostosować do nowej sytuacji prawnej. Więc zawsze te przerwy będą długie i one są bezpieczne dla rynku, tak jak mówię, no bo gorszą sytuacją byłoby, gdyby po prostu przepisy mogły być wdrażane z dnia na dzień i dzisiaj prowadzę firmę, a jutro się dowiaduję, że w sumie nie spełniam połowy przepisów, które są potrzebne i albo tą firmę zamykam, albo gdzieś tam na kolanie się próbuję dostosować. Ta sytuacja, która jest obecnie, no jest dużo bardziej komfortowa, no bo ona jednak pozwala na to, żeby firmy miały odpowiednio długi czas na to, żeby się dostosować do przepisów. Natomiast znowu nie pomoże to z tym problemem, od którego zacząłeś, czyli z tym, że technologia pewnie znowu trochę ucieknie i w momencie, kiedy przepisy wejdą w życie, będziemy mieli do czynienia z całkiem innym rynkiem krypto niż jest on na chwilę obecną.
Dokładnie, bo to nawet nie będą te firmy robić pivota, tylko po prostu one pójdą dalej, zaczną wprowadzać nowe rodzaje usług, po prostu nowe produkty i odnośnie tego trzeba będzie kolejne robić regulacje i to też jest duży nakład pracy z obu stron, i regulatorów, i tych podmiotów. Ale jak już jesteśmy właśnie przy firmach, które świadczą usługi kryptowalutowe, to jest w ustawie tutaj taki zapis, że w sytuacji, gdy regulatorzy i organy nadzorcze przyjdą do takiej firmy i stwierdzą, że słuchajcie, prowadzimy postępowanie, przykładowo w sprawie prania pieniędzy, że podejrzewamy kogoś lub o wspieranie terroryzmu, to taka firma jest zobowiązana ujawnić dane wszystkich klientów. Tutaj jest takie zderzenie troszkę z jakby jednym z bardzo kluczowych fundamentów w ogóle rynku kryptowalut, mianowicie anonimowość tutaj, że to się zaczyna zacierać, tak? Że dane użytkowników są przekazywane instytucjom i to na pewno może jakiś sprzeciw budzić, ale powiedz mi, co ty na ten temat uważasz generalnie?
Okej, to tutaj może od razu powiem, że to nie jest nowość. To znaczy, mówiąc o rynku polskim, bo myślę, że on może większość słuchaczy najbardziej interesować, ale z drugiej strony też patrząc szerzej praktycznie o rynku globalnym, że w większości jurysdykcji podmioty krypto już teraz są podmiotami obowiązanymi właśnie w myśl ustawy o przeciwdziałaniu praniu pieniędzy, czyli muszą się z tych przepisów wywiązywać. I tutaj mamy cały szereg obowiązków, które są na te instytucje nakładane, łącznie z koniecznością zgłaszania podejrzanych transakcji do organów nadzorczych, ewidencjonowania danych o klientach, ewidencjonowania danych o transakcjach, dokonywania analiz transakcji. Także nie wchodzimy tutaj na jakiś nowy grunt, bo to już jest rzeczywistość, która ma miejsce na chwilę obecną. Więc no, co ja mogę dalej powiedzieć? Mogę się do tego ustosunkować.
Czyli zmierzamy ku bezpieczeństwu bardziej generalnie.
Zmierzamy ku bezpieczeństwu. Powiem tak, no, odnośnie regulacji jakichkolwiek, takie prawnicze powiedzenie, które funkcjonuje, ja się z nim w 100% zgadzam, ono może nie dotyczy typowo regulacji, ale dotyczy ogólnie takich stosunków międzyludzkich, że umowy są robione na złe czasy.
Gdyby zawsze dwie strony były w stosunku do siebie fair, to umowy jakiekolwiek pomiędzy podmiotami gospodarczymi pewnie nie byłyby potrzebne, bo wystarczyłoby się dogadać, że firma X zrobi coś dla firmy Y za określoną zapłatą i mielibyśmy tak naprawdę całość stosunków pomiędzy jednym a drugim podmiotem. Natomiast nie zawsze tak jest, że dwie firmy rozumieją się albo dwie firmy mają takie same zamiary. No i tak samo ma to miejsce na rynku pomiędzy różnymi ludźmi, więc regulacje też są na te złe czasy. Tak? Ja gdyby tak mentalnie nie jestem za tym, żeby przeregulowywać rynek, ale z drugiej strony patrząc na ilość patologii, która jest na tym rynku, uważam, że to jest nieuniknione i to będzie prowadziło tylko w tym dobrym kierunku. Niestety zawsze jest to kosztem anonimowości, zawsze jest to kosztem tych podstaw, które stały chociażby za kryptowalutami, bo znowu one były podszyte dobrymi intencjami, znaczy cel ich był dobry, żeby stworzyć coś, co będzie zdecentralizowane, trochę oderwane od tego podmiotu trzeciego, który gdzieś tam nadzoruje transakcje, ale niestety no, rynek pokazuje, że nie jesteśmy, chyba nigdy nie byliśmy na to gotowi, żeby w takim całkowicie nieuregulowanym środowisku działać. Prawo jest z nami od bardzo dawna, no i wynika z tego, że po prostu no niektórzy muszą czuć ten bat nad sobą, żeby po prostu nie robić krzywdy innym. Może tak.
Mateusz, zmierzając powoli do końca, powiedz mi, czy twoim zdaniem to, co to się teraz dzieje, doprowadzi do takiego przewartościowania na rynku tutaj europejskim i wszystkie projekty działające właśnie w tym obszarze <clears throat> będą stawiać na mocniejsze fundamenty, co doprowadzi do bardziej owocnych działań tych wszystkich projektów, do tego, że będzie mniej właśnie skamów, będzie mniej potrzeb, że tak powiem, jeżeli chodzi o ingerencję organów, które nad nami stoją tutaj, jeżeli chodzi o Unię Europejską. Twoim zdaniem MiCA zaprowadzi jakiś porządek i we współpracy z tymi wszystkimi podmiotami kryptowalutowymi będzie, że tak powiem, bezpieczniej i bardziej na rozwój tych wszystkich projektów może to wpłynąć?
Znaczy, mam taką nadzieję. To jak będzie, to czas pokaże. Bardzo bym chciał, żeby to poszło w takim kierunku, o jakim mówisz. Nadal Pozostaje cała część DeFi'owa, która będzie uciekać regulacjom i z tym myślę, że ciężko będzie sobie w jakikolwiek sposób poradzić. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, jeżeli chodzi o rynek, bardzo bym sobie tego życzył, żeby te regulacje też pozwoliły na poprawę stosunków z instytucjami finansowymi działającymi na rynku. I to tak naprawdę trochę da wyraz temu, czy ten rynek pójdzie w dobrym, czy w złym kierunku. Obecnie mamy, tak jak mówiłem, w wielu jurysdykcjach mamy już możliwość zrobienia licencji dla podmiotów zajmujących się walutami wirtualnymi. Natomiast większość tych jurysdykcji wprost mówi, że ok, wy możecie u nas się zonboardować, ale najprawdopodobniej nikt wam z naszych krajowych banków nie otworzy rachunku bankowego. I to jest to, do czego zmierzam, czyli jeżeli kolejny rejestr, który powstanie, już naprawdę bardzo wysoko idący, jeżeli chodzi o poziom wyspecjalizowania podmiotów, które wpisy do tego rejestru końcowo otrzymają, nadal będzie służył instytucjom, przede wszystkim bankom, jako taka checklista w sumie z kim my tych relacji nie chcemy nawiązywać, bo tak chyba obecnie trochę też wygląda nasz rejestr, który jest prowadzony obecnie w stosunku do podmiotów będących na rynku walut wirtualnych. No to ciężko będzie mówić znowu o tym, żebyśmy poszli jakiś krok do przodu, bo spełnimy wiele wymogów, a nadal ta taka jedna z głównych przeszkód, która na rynku funkcjonuje, uważam, że jest bardzo krzywdząca, będzie funkcjonować. Jeżeli uda się tutaj, że te regulacje wpłyną na poprawę tych stosunków, naprawdę będę widział, że idzie to w bardzo dobrą stronę i tego bym wszystkim, którzy na tym rynku działają, życzył.
Trzeba znaleźć w takim razie moment przecięcia się po prostu postępu generalnie tego całego naszego rynku i momentu, kiedy regulatorzy będą nadążać za tym. Tak mi się wydaje, że wtedy to będzie sedno.
Tak, ale ja też nie mówię o regulatorach tutaj, mówię też o podmiotach czysto prywatnych, więc no to jest kwestia znalezienia tego dialogu czy nici porozumienia.
Mateusz. Rozumiem. Mateusz, bardzo Ci dziękuję za rozmowę. Co przyniesie MiCA generalnie w praktyce, zobaczymy za 2 lata. Mam nadzieję, że okaże się, że wszystkie, że tak powiem, przewidywania na plus, jeżeli chodzi o nasz tutaj sektor kryptowalut, okażą się sprawdzone i stwierdzimy, że jednak jest to coś, co było nam potrzebne i projekty młode oraz te już działające na rynku będą miały możliwość po prostu dalej rozwijania się i swobodnego generalnie działania. Drodzy Państwo, moim gościem był Mateusz Kara, ari10. Ja nazywam się Filip Dzięciołowski, to jest Web3 and More. Bardzo dziękuję za uwagę.
Dziękuję.